Rozpoczynamy naszą opowieść w gęstym, zielonym sercu lasu. Tutaj wśród szumu liści zaczyna się historia drewna, surowca wszech czasów. Odnawialnego, ekologicznego materiału o nieskończonym potencjale. Od czasów najdawniejszych drzewa były naszym schronieniem. Były miejscem, gdzie nasi przodkowie znajdowali bezpieczeństwo i pokarm, ale z czasem człowiek zaczął dostrzegać w drzewach coś więcej. Drewno stało się nie tylko schronieniem, ale i narzędziem, które dało człowiekowi możliwość rozwoju. Z biegiem wieków zrozumienie i wykorzystanie drewna przez człowieka tylko rosło. Drewniane łodzie umożliwiły odkrycie nowych lądów. Drewniane konstrukcje umożliwiły rozwój architektury. Ten odnawialny, wszechobecny surowiec stał się kręgosłupem naszej cywilizacji. We współczesnym świecie drewno nadal pozostaje nieodłącznym elementem naszego życia. Znajduje zastosowanie zarówno w tradycyjnych dziedzinach, jak i nowoczesnych technologiach i innowacyjnych projektach.
Drewno, z którego korzystamy jako opał do naszych kominków, do pieców, drewno na podłogi, na stolarkę okienną, na nasze płoty, na nasze domy. To wszystko zostało wyciągnięte z lasu dla nas. Da się korzystać z lasu, ale w na tyle zrównoważony sposób, żeby pobierać mniej tego drewna, niż co roku nam przyrasta.
Obecnie szacuje się, że drewno ma około 30 tysięcy zastosowań. Jest to wszechstronny, naturalny materiał wykorzystywany w różnych branżach. W budownictwie ten odnawialny surowiec stosuje się do konstrukcji domów, budynków komercyjnych oraz mostów i wież. Jego wytrzymałość, elastyczność i łatwość obróbki czynią go atrakcyjnym materiałem budowlanym. Ponadto drewniane elewacje, podłogi i wykończenia wnętrz nadają pomieszczeniom przytulny i naturalny wygląd. Drewno odgrywa kluczową rolę w przemyśle meblarskim, zarówno w produkcji mebli użytkowych, jak i nowoczesnych. Jest wykorzystywane ze względu na swoją trwałość, estetykę i możliwość tworzenia unikalnych wzorów. Nie można zapomnieć o roli drewna w produkcji papieru i opakowań. Drewno jest podstawą przemysłu papierniczego, a papier wyprodukowany z drewna jest powszechnie stosowany w drukowanych materiałach i opakowaniach. Drewno jest również używane do produkcji palet, skrzyń i opakowań transportowych.
Z zalet tego materiału korzysta też branża muzyczna, gdzie produkuje się z niego instrumenty takie jak gitary, skrzypce czy pianina. Drewno jako materiał rezonansowy ma istotny wpływ na brzmienie instrumentów i jest cenione przez muzyków i producentów. Oprócz wymienionych zastosowań ten naturalny, odnawialny surowiec jest wykorzystywany w produkcji sprzętu sportowego, zabawek, materiałów biurowych i wielu innych przedmiotów, które codziennie spotykamy w naszym otoczeniu. Niezależnie od tego, czy są to skrzypce o perfekcyjnym brzmieniu, czy dom z bali, który stoi dumnie na wzgórzu, drewno pozostaje niezastąpione. Jego naturalne piękno, jego siła i jego wszechstronność sprawiają, że nadal jest cenione i wykorzystywane na całym świecie. Gdy na chwilę staniemy i rozejrzymy się wokół siebie, zauważymy, że drewno jest codziennie obecne w naszym życiu. Jemy przy drewnianych stołach, chodzimy po drewnianych podłogach, a nawet nosimy drewnianą biżuterię. Inżynierowie i architekci coraz częściej korzystają z drewna w swoich projektach, tworząc budynki, które są nie tylko piękne, ale również ekologiczne. Wykorzystanie drewna jako surowca przyczynia się do redukcji emisji gazów cieplarnianych.
Każdy kawałek drewna to jest zmagazynowany dwutlenek węgla, wzięty dwutlenek węgla z powietrza i w procesie fotosyntezy zamieniony na drewno.
Drewno magazynuje dwutlenek węgla przez cały okres swojego życia i pozwala go zatrzymać nawet po przetworzeniu na produkty drewniane.
Super, jeżeli to drewno weźmiemy z tego lasu i go będziemy przez wiele dziesięcioleci użytkować. Na to miejsce posadzimy nowe drzewa, które znowu będą wzrastały i znowu będą magazynowały drewno.
W rezultacie produkty z drewna, takie jak meble czy konstrukcje, stanowią trwałe magazyny dwutlenku węgla. Przetwarzanie drewna wymaga mniejszej ilości energii i generuje mniejszą ilość odpadów w porównaniu do produkcji aluminium czy betonu. Jednak z tak wielkim darem, jakim jest drewno, przychodzi także wielka odpowiedzialność. Leśnicy na całym świecie pracują nieustannie, aby zapewnić zrównoważone zarządzanie lasami.
Dla leśników najistotniejsza jest kwestia ciągłości lasu. Żeby las był zawsze. Nie jest główną funkcją gospodarki leśnej pozyskiwanie tylko, ale na to składa się również pielęgnacja lasu, szereg tych procesów, które prowadzą do następowalności ciągłości pokoleń, czyli ciągle idzie nam o ciągłość i trwałość lasu.
Ich praca polega nie tylko na pozyskiwaniu drewna, ale również na sadzeniu nowych drzew, monitorowaniu zdrowia lasów hodowli sadzonek, zapobieganiu zagrożeniom i utrzymaniu równowagi ekosystemów, które są niezbędne dla naszej planety. Zrównoważone zarządzanie lasami jest kluczem do przyszłości drewna.
Podczas życia drzewostanu w jego różnych etapach rozwoju prowadzone są różne zabiegi pielęgnacyjne, między innymi trzebieże. Trzebieże, jak sama nazwa wskazuje, pochodzi od słowa przetrzebiać, czyli po prostu przerzedzać. W młonniku trzebieże, które wykonujemy, wykonujemy po to, aby drzewa, które tam rosną, miały po prostu lepsze warunki do rozwoju, do przyrostu.
To zadanie, które wymaga nie tylko wiedzy i umiejętności, ale również szacunku i miłości do natury. Bo przecież drewno to nie tylko surowiec. To życie, to odnowa, to ekologia, to nasza wspólna przyszłość. To opowieść, która trwa od zarania dziejów, a dzięki pracy leśników i naszej odpowiedzialnej postawie może trwać dalej i nadal pełnić rolę surowca wszechczasów.